Witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z albumikiem. Jest to album przygotowany z okazji osiemnastych, przepraszam, osiemnastych urodzin dla mojej koleżanki. Zamawiała go jej babcia. Jest on wykonany w formacie okładka siedemnaście na siedemnaście, strony piętnaście i pół na piętnaście i pół. I do jego wykonania użyłem mnóstwo tekturek, znaczy może mnóstwo, głównie tekturki z TEKTURKOWO, które Wam bardzo serdecznie polecam. Są w świetnych cenach, dobrej jakości, ale to też y, będzie, będę mówić o tym w następnym filmie, który już niebawem. Y, I właśnie ten y, film, ten, ta praca będzie, jest y, moją inspiracją dla Was, jak wykorzystać tekturki od tej firmy. I mam nadzieję, że zainteresuje Was to. Ten album wykonałem z kolekcji Just Love Me od Lemon Craft. Jest to kolekcja już niedostępna niestety, ale taką, że tak powiem, trzymałem, głaskałem, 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 ale stwierdziłem, że w końcu przyszedł czas na nią, że pójdzie pod nóż gilotyny, <laughs> że tak powiem. No i tak powstał ten albumik. Miał być kremowy z dodatkiem różu. Jest, mam nadzieję, że wystarczająco kremowy, bo jednak jest troszkę różu, troszkę nawet sporo. Żeby nie przedłużać już, chciałbym Wam pokazać ten album. Tak jak widzicie, okładka jest bardzo skromna, delikatna, nie chciała zamawiająca dużo kwiatów, więc jest tylko minimalna i liczba ich. Tekturka od TEKTURKOWO, tak jak mówiłem, piękna serwetka, do niej jest cała kolekcja z tym wzorem. Osiemnastka także jest od TEKTURKOWO. Pod spodem są wycięte elementy z tej kolekcji, tam był taki arkusz z dodatkami. Tutaj są też kwiatki z tej dodatków, no i tutaj plastikowe różne dodatki takie, mm, no, no plastikowe po prostu. Wstążeczka gnieciuszek, też zakupiona w Lemon Crafcie. I tutaj grzbiecik, nie widać go chyba całego, tutaj jest taka malutka kokardeczka i jest na nim ta piękna tekturka, która idealnie załatwia sprawę grzbietów. Idealnie nadaje się na grzbiety. E, przeplatamy ją wstążeczką. Są dwa wzory tej przepaski, że tak powiem, tego borderu. E, I naprawdę bardzo świetnie się sprawdza. Ostatnio zacząłem używać coraz częściej. Domówiłem sobie w tej no, ostatniej paczce. I też Wam pokażę ten drugi wzór. No i z tyłu jest tylko wstążeczka i moje logo.
I tak, przechodzimy do środka. Aha, perełki są z, ena-, z Enamel Dotsów, z fabryki dekoru. Przechodzimy do środeczka. W środku strony są głównie takie prościutkie bardzo. I tak, tutaj mamy kieszonkę wyciętą, border, border taki ozdobny. Tutaj jest element z dodatków i w nich, w niej są dwie karty. Takie na zdjęcia. Mieści on trzydzieści cztery zdjęcia formatu dziewięć na trzynaście, czyli tego mniejszego. Aha, i zapomniałem dodać, że okładka jest obłożona papierem foliowanym, tymi okładkami z Craft O'Clock, które też Wam bardzo polecam, bo bardzo je polubiłem i naprawdę według mnie są bardzo fajne do okładania wszelakich takich rzeczy jak albumy, notesy i takie inne, że tak powiem, sprawy. Tutaj papier jest bardziej zdobny, więc są tylko dodatki takie delikatne. Karta na zdjęcie przyklejona i w każdej stronie jest mata na zdjęcia, taka z, wyciągana z góry, z takim, niektóre są z zawieszką, z zaczepką, niektóre są bez. I lecimy do kolejnej strony. Tutaj jest kolejna strona, też prosta. Nie wiem, czy widzicie, o teraz. Kolejna strona też jest prosta, tutaj są tylko elementy te z dodatków, kawałki papierów i piękny klucz, klucz od TEKTURKOWO. Bardzo lubię te klucze, takie są, jakby to powiedzieć, też mi się kojarzą z taką, takim romantycznym stylem, ale bardzo, bardzo ładne są. Bardzo mi się one podobają, zużyłem bo już piąty zestaw. I tak, żeby to korespondowała jedna strona z drugą, ten wodospad jest zamykany na magnesik. O. I tutaj właśnie z, z tej strony jest, z tej strony jest klucz, a z tej strony jest kłódka. Takie korespondujący akcencik. No i tutaj jest papier, yy, wodospad, przepraszam, delikatnie ozdobiony, tylko dołem. O. I tutaj pomieści kolejne cztery zdjęcia, yy, dziesięć na dziesięć. Tutaj też jest karta w niej. Oj, nie ma, <laughs> chyba wyciągnąłem. Nie, jest, jest, jest karta. Jest karta i tak, przechodzimy na kolejną stronę. Kolejna strona jest typowo zdobna, nie ma miejsca w niej na zdjęcie. Tak jak klientka oglądała, miałem taki pokazowy album i właśnie tam było dużo takich stron zdobnych, a zdjęcia wkładało się do kart. E, To był też album wykonany na warsztatach u Agnieszki Cebuli i właśnie tutaj prosiła, żeby były też takie strony tylko ozdobione bez miejsca na zdjęcie, żeby była taka dekoracja. Piękna klateczka, to jest akurat bez ptaszków, ale jest także taka z ptaszkami. E, Bardzo, bardzo ładna, taka romantyczna, taka z ornamentami takimi. Bardzo lubię taki styl.
Kolejna strona jest to e, kieszonka, taka zrobiona z serwetki. Na niej jest kwiatek z kompozycji i piękne, urocze liście od TEKTURKOWO. Bardzo ładnie, myślę, tutaj pas koresponduje też to, że tu jest tekturka, tutaj też jest tekturka. Kolejne strony są bliźniacze, są dwie takie same strony. No papier troszeczkę mi się nie zgrał, bo źle dociąłem, niestety się pomyliłem, ale już było późno w nocy. I tutaj jest te borderki takie, narożniczki bardziej z TEKTURKOWO, kawałki papierów i elementy z elementów do wycinania. One wszystkie są takie niedoklejone, ponieważ one są takie do podnoszenia sobie spokojnie. Przepraszam, musiałem, mm, przepraszam, musiałem na chwileczkę przerwać, <laughs> bo miałem tutaj niespodziewanego gościa. E, I niestety nie zapisał mi się ten film, ale postaram się go skleić. E, znaczy, dałem zamiast stopuj to zapisz i no i tak wyszło, że dwie, dwa filmy będą, no ale mam nadzieję, że uda mi się to połączyć. E, I tak wracając, tutaj jest też z tymi elementami z tego borderku z tyłu e, te karty. I tutaj są karty tylko proste, nie są klapki żadne. Pani nie chciała klapek, jedyne co to wodospad się zgodziła na wodospad i na jedną książeczkę. Kolejna jest też ozdobna strona i tutaj do jej wykonania wykorzystałem bordery od TEKTURKOWO. Bardzo fajne bordery, właśnie sprawdzają się idealnie na takie kartki. Tutaj mogłoby być nawet jeszcze dwa kolejne, ale nie chciałem już przesadzić z dekoracją, też z ilością dekoracji. I tutaj jest osiemnastka kolejna na serwetce wyciętej z dodatków, także z TEKTURKOWO. Kolejna strona jest to książeczka rozkładana, zawiązywana na wstążkę rypsowaną, która też jest na grzbiecie. Tutaj jest miejsce na wpisanie jakiegoś tekstu lub może życzeń. I tutaj jest listek z tej kolekcji, które były tam wcześniej, te listki. No i książeczka też jest obklejona papierami, bardzo ładne kompozycje, tutaj takie proste. I też dziewięć na trzynaście zdjęcia. Kolejne strony są e, prosta jedna tutaj. E, I tutaj są wykorzystane już kwiaty wycięte z dodatków e, oraz kawałki papieru. Z tej strony natomiast jest serwetka i dodatek z, dodatek z papierów wycięty. I tutaj są dwie karty włożone tylko tak, żeby można było sobie zdjęcia wkleić. I kolejna, ostatnia już strona. Jest to kolejny klucz. No mówię, bardzo mi się podobają, więc wkładam je dość często. I tutaj jest bardzo ozdobny papier. Tutaj jest element wycięty z papierów, z kolekcji. I na ostatniej stronie jest kieszeń. Wykorzystałem tą koronkę, która była na papierze, wyciąłem po prostu. I tutaj też są dwie maty na zdjęcia.
I tutaj, żeby korespondowało, jest taka kłódeczka, która ma, no tak jak mówię, pasować do tego klucza, jakby taki sens oddawać. I tutaj też są kwiatuszki. Tak prezentuje się cały album. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mnie osobiście się podoba. Mam nadzieję, że klientce też się spodoba. Już niedługo się o tym dowiem. Ale w każdym razie, jeżeli Wam się podobał, dajcie lajka, żebym o tym wiedział. Napiszcie jakiś komentarz. Jeżeli Wam się coś nie podobało, też napiszcie komentarz, żebym wiedział, co się Wam nie podobało. I y, zapraszam Was do kolejnych filmów. Y, subskrybujcie. Zostało nam, brakuje mi tylko dwunastu subskrypcji, aby ogłosić Candy. Także naprawdę serdecznie zapraszam do subskrypcji i do brania udziału w Candy, które już y, niedługo. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!